No i znowu rzeka Rata. Wiecie, na co wpadłem? Że ten monolit taki duży, który jest gdzieś tam, no tam już jest granica, to prawdopodobnie może on wynika z tego, że tutaj granica po prostu przechodzi przez tą rzeczkę. Rzeka Rata, bardzo malowniczo. No, trochę wieje, ale nie pada. Za chwilę oficjalne przywitanie. Gdzie ja jestem? Gdzie ty, człowieku, przyjechałeś? Halo, halo. No cześć, siemanko wszystkim. Witam was w sobotę październikową. Koniec października, sobota. Gdzie jesteśmy? No znowu drugie podejście, jak to mówią, no, do dwóch razy sztuka. Drugie podejście do województwa podkarpackiego. No i słuchajcie, dzisiaj się udało. No w końcu załatwiłem to, jak to się mówi, na spokojnie. Yy, Tutaj do Przemyśla uderzyłem, uderzyłem tutaj do Horyńca. No i mamy to, słuchajcie, zgodzili się, żebym tutaj sobie zrobił przebitkę na kolejowym przejściu granicznym Werchrata Rawa Ruska. Właśnie idziemy w miejsce, gdzie tory przekraczają granicę. Znowu tory, słuchajcie, znowu tory, a ja mówię szybko, bo niestety wieje. Wszystko jest fajnie, bo deszcz nie pada, ale niestety wieje. Natomiast dwa słowa odnośnie filmu z Zubek Białostockich. No wielkie dzięki za lawinę komentarzy, lawinę łapek, ogromne wyświetlenia. Słuchajcie, tysiąc osób polubiło ten film, tysiąc osób szło ze mną przez krzaki. Także tych krzaków to już podejrzewam nie ma, skoro tysiąc osób tamtędy przeszło. Wielkie dzięki, łapka w górę dla Was. Super, że jesteście ze mną i zapraszam dzisiaj na kolejne przebitki z torów, z przejścia granicznego. No niestety trochę wieje, ale mam nadzieję, że jakoś to... No tutaj są zakrzaczenia drzewa, więc mam nadzieję, że jakoś to przezwyciężymy. Także dzięki, że jesteście i fajnie, że tutaj dzięki za życzliwość Bieszczadzkiemu Oddziałowi Straży Granicznej za tutaj miłe podejście do hobbystów i miłośników granicy i kolejnictwa. Pozdrawiam miłośników kolejnictwa, znowu dla Was przyjemność, ale dla mnie też, bo wiecie, no jak to wszystko związane jest z granicą, także zapraszam na kolejne kadry. No trochę się uspokaja ten wiaterek. No to całe szczęście. Słuchajcie, no taką mam ścieżkę. To jest linia, nie wiem, ona chyba z Hrebennego idzie. Tutaj gdzieś dalej, nie przekracza chyba granicy ten tor. Więc on się łączy z tym przekraczającym granicę. A bardzo miła rozmowa tutaj z patrolem w miejscu, gdzie zostawiłem samochód, gdzie po raz pierwszy, pamiętacie, tu przyjechałem, jak w maju nagrywałem. Zostawiłem samochód. Przemiła rozmowa z patrolem. Patrol mi podpowiedział też jakieś wskazówki odnośnie tego drugiego miejsca, które dzisiaj chcę nagrać. No bo jest dosyć późno, już jest trzynasta, ja dopiero przyjechałem. Więc tak to jest. Idziemy sobie dalej. Tu jest, tu jest taki tor. Czy on jest szeroki, czy nie, czy to jest nasz, to tego nie wiem. Natomiast no już, już zacieram ręce na wasze komentarze, jak to się mówi, bo tutaj rozbieracie jak zwykle wszystko na czynniki pierwsze. Także wielkie dzięki. No dobra, bo dosyć długo jechałem, więc no, brakowało mi rozmowy. Więc wiecie, jak to ja. Idziemy dalej.
No, trochę uszedłem od samochodu. Tam jest przejazd kolejowy, ale, no, ale droga jest nieczynna, więc taki przejazd, droga tam jest zagrodzona w ogóle. A słuchajcie, to przejście, nie wiem czy to prawda, natomiast yy, przeczytałem na stronie Straży Granicznej, że to przejście graniczne jest czynne od poniedziałku do piątku, więc yy, taka ciekawostka. No w ogóle to przejście miało, że tak powiem, dwa życia, teraz ma tak zwane drugie życie, ale to opowiem o tym może trochę później, na razie. Monotonny krajobraz, więc yy, opowiem wam trochę później, jak już się bardziej coś będzie działo. Może jak zmienimy kierunek marszu już w stronę granicy będziemy szli, to bo na razie jeszcze nie idziemy do granicy. No to nawet pięciu minut nie szedłem. No to zdecydowanie to nie jest wyprawa taka jak w Zupkach ostatnio białostockich. O, już jestem na tym rozwidleniu. To już jest tor, który prowadzi do granicy. Muszę skręcić. Kurczę, ale wieje. No niestety. O, to już jestem, już widzę. Widzę e, granicę. Ha. No to słuchajcie, to pięciominutowa wyprawa. Natomiast zanim dojdę, to wam opowiem. To przejście graniczne powstało w, bodajże w pięćdziesiątym trzecim roku. Postanowiono je zbudować u schyłku życia towarzysza Stalina. Tutaj to miejsce nabrało życia wtedy. I trwało do osiemdziesiątego drugiego roku, bodajże w osiemdziesiątym drugim roku zostało zamknięte to przejście i w dziewięćdziesiątym piątym bodajże otworzyli znowu. I od dziewięćdziesiątego piątego roku, jak to tutaj określane jest w literaturze, ten hub przeładunkowy został tutaj otwarty i trwa do dzisiaj. Zamysł był taki, żeby, żeby tutaj, no nie wiem, czy ktoś się nie pomylił pisząc to zdanie, żeby wysyłać węgiel na Ukrainę z Polski. Nie wiem, czy takie coś miało miejsce, ale podobno taki był plan, żeby tędy jeździł węgiel, bo słuchajcie, to jest przejście tylko i wyłącznie towarowe. Tu w ogóle nie jeżdżą pociągi pasażerskie. Tak, to jest prawdopodobnie szeroki tor, którym byśmy mogli dojechać aż do Lwowa. No, tor jest jeden. No tak, to skoro tak szybko doszedłem, to powiem wam szczerze, że jeszcze będę musiał jakieś tam przebitki terminala zrobić w takim razie. No tak, to jest... O, fajnie, że ukraińską bramę widać. I to widać ją nawet nieźle. Zaraz będziemy robić strzały. Tak, to miejsce znalazłem, powiem wam szczerze, tylko jedno, jedyne zdjęcie zrobione przez Zakład Obsługi Przejść Granicznych w Korczowej, którzy tutaj zilustrowali jakiś tam artykuł o jakiejś tam modernizacji tej linii właśnie tutaj tą budką po polskiej stronie. Dobra, wyłapujcie ciekawostki dla siebie. Wyłapujcie, wyłapujcie. Nie, nie, no nie drzewo. Tak, to tam zakręciłem. Tam są jakieś znaki o przejeździe kolejowym.
Czy ten tor wygląda na bardzo używany? No nie wiem, to się od Was dowiem. Granica państwa. No to powiem Wam szczerze, nie widziałem nigdy takiego znaku. Nie jest to znak... No to jest znak z kategorii kolejowych. No tak, powinien myśleć kategoriami mechanika, czyli tam maszynisty. Ale piękna jesień, powiem Wam. Tak, na marginesie. No i mamy to, udało mi się to załatwić. Bardzo się cieszę. Bardzo się cieszę. No, po ukraińskiej stronie ta wieża. Tudzież, jak to się mówi, wyżka. No taka niezbyt okazała. U nas to ten, zobaczcie, taki kontenerek do obserwacji. A, to można sobie podejść nawet za tą bramę. No to tak też uczynimy. No to chyba nie będę was katował takim filmem długim jak ostatnio. Ale dzisiaj, jak to się mówi, samo gęste. O, już idzie, idzie pan strażnik do mnie. No patrz to. Niby dzisiaj przejście zamknięte, a jednak, a jednak siedzą. No to powiem szczerze, nie spodziewałem się, że o, nawet dwie osoby siedzą. Dobra, to zaraz wracamy, tylko tu pogadam z panem. No dobra, dalej tutaj nie podejdę, bo oczywiście oznakowanie jest takie słabe. Zobaczcie, to już jest granica. A tu panowie na kładzie siedzieli sobie tutaj w tej budce. Dobra, najważniejsza jest tamta strona. Tamta strona jest najważniejsza. No tak. Tamta wieża jest zupełnie mniej okazała.
Pan z patrolem rozmawiał, tak?
Tak, tak, tak.
Na, na placówkę pan dzwonił, czy jak to było?
O rany, no wiecie co? Chyba zaraz do Choroszczy trafię. Wracamy za chwilę. Dobra, wracamy. No tak, ta tablica, no powiedzmy, że jest umownie postawiona. Tak, tamta strona. Zobaczcie te tory takie chwiejne, kurczę, jak to wygląda. Po naszej? Nie, po naszej to normalnie wygląda. Tutaj takie jakieś pokrzywione. Coś Ukraińcy to nie dbają o to. No dobra, słuchajcie, to ja jeszcze jadę chyba na terminal, tu więcej nic nie wyciągnę. Tak wygląda organizacja tego miejsca. No, jakaś tam nowoczesność się też wkrada tutaj. Jakieś skanery, nie skanery. No tak, to fajnie, że tu jestem. No nie, zobaczcie, jak tory wyglądają po naszej stronie. Trochę jest inaczej. O, tu coś takiego. A, nie chcę panów nagrywać.
No tutaj macie tą budeczkę. Może znaną wam, może nie. No ale udało się dotrzeć. No dobra, to jedziemy dalej. To chyba mam tutaj wszystko. Wyciągajcie to dla siebie. Wnioski, że tak powiem. To linia doprowadzona dotąd. No i tak to wygląda. No dobra. To lecimy dalej. Odcinek zerowy. Tyle telefonów wykonanych, tyle maili, tyle uzgodnień, a tu dwóch strażników zeszło se z wieży i jakoś tak dziwnie na mnie patrzyli, tak? Więc, no ale rozmowa powiedzmy sympatyczna, także jak będą oglądać, to pozdrawiam oczywiście panów. Dobra, słuchajcie, to no nie spodziewałem się, że tak szybko tu załatwię. Jedziemy jeszcze, nie wiem, może spróbujemy tam na terminal podjechać. Zrobimy jakąś tam przebitkę. Chociaż powiem wam szczerze, że no bardziej to miejsce mnie interesowało. Ale, no ale jak już jesteśmy, to już podjedziemy. Tym bardziej, że i tak jadę w tamtą stronę, bo tam jeszcze jedno miejsce chciałem sobie nagrać, ale to już w oddzielnym filmie. Więc jeszcze zrobimy przebitkę terminala. Czy tam tego, co, co tam jest po prostu. No, terminal to może za dużo powiedziane. Nie są to na pewno Małaszewicze. Już jestem przy samochodzie, ale jeszcze wam pokażę, o co chodzi z tym monolitem, bo może nie wszyscy oglądali ten pierwszy nieudany film z maja. Zobaczcie, tutaj jest taki duży monolit sugerujący, że coś tu z granicą się dzieje, więc mówię, no tak jakby, tak jakby tutaj przez tą rzekę przechodził i dlatego, dlatego jest tu zasugerowany taki duży. No właśnie, ciekawostka. No tak, tu się nic nie zmieniło w tym miejscu. Tak to wygląda. Dobra, jedziemy dalej. A taki znak co oznacza? Ja nie wiem. Jedzie patrol ten, z którym rozmawiałem. Terminal wygląda tak. A zaraz wracam. Pojechali. Terminal wygląda w ten sposób. Tu jakieś, tu coś dla was. Coś tu się dzieje, ale... Ale Małaszewicze to to nie są. Zdecydowanie. Tak, i to wygląda tak jakby e, tylko do jednego rodzaju towarów tu były przystosowane te, e, te wysięgniki, te, te suwnice. No mówię, to chyba chodzi głównie o węgiel. Ale że my eksportujemy węgiel na Ukrainę, to tego jeszcze chyba nie grali. A może kiedyś grali.
Druga strona. A tu jakaś wieżyczka. No i tak to, słuchajcie, wygląda. Ja chyba jadę w drugie miejsce, jadę w krzaki, bo chyba czeka mnie ciężka przeprawa, więc już się nie mogę doczekać. A tutaj to było tak, taki spacer jak w parku. Także jeżeli lubicie spacery ze mną, takie przebitki jak teraz albo jak wcześniej, to oczywiście zostawcie łapkę i suba, będzie mi bardzo miło. Jak zwykle dziękuję za lawinę, absolutną lawinę zawsze wsparcia. I trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnym miejscu. Pozdrawiam. Nie pozdrawiaj, tylko przebitki rób. Zobaczcie. Coś, co już jest niepotrzebne, to, to trafia tutaj. Samochód zostawiłem przed przejściem kolejowym. Tu jakieś takie hangary. Big bagi, bardzo dużo big bagów tu leży. O, i tam jakiś taki tłuczeń. No jest trochę tego. W każdym razie cisza jak makiem, bo przejście jest czynne od poniedziałku do piątku.